Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tu i ówdzie można przeczytać, że na przykład dobry na depresję jest co? Makaron, ryż, kasza. Dlaczego? Bo zawierają witaminy z grupy B, a witaminy z grupy B mają działać przeciwdepresyjnie. A czy wasz lekarz psychiatra już przepisał wam kaszę gryczaną dwa razy dziennie po dwieście gramów na depresję? Albo czy zalecił wam spożywanie pięćset gramów makaronu codziennie? Moi drodzy, wypijmy, wybijmy, nie wypijmy, tylko wybijmy sobie z głowy te głupoty. Ani ryż, ani kasza, ani makaron, ani żadna dieta depresji nie leczy, ani nie leczą. Dlatego, że depresja jest chorobą, która wymaga konkretnego leczenia, bądź to farmakologicznego, określonymi lekami, bądź to psychoterapii, bądź najczęściej, chociażby na początku, połączenia obu tych metod. A więc darujmy sobie różne dziwne, niepożądane metody pseudoleczenia, które tylko opóźniają wdrożenie właściwego postępowania i mogą w przypadku depresji, wystąpienia myśli samobójczych zagrażać nawet życiu tej osoby. I jeszcze jedna sprawa. Oczywiście nie można mówić do osoby chorej na depresję, weź się w garść. To tak jakby mówić do osoby chorej na cukrzycę, żeby przestała nabierać tego cukru we krwi, albo tak jakby mówić do osoby z wodobrzuszem, żeby już nie nabierała tego brzucha. Takie twierdzenia czy takie zalecenia są zupełnie bez sensu, przede wszystkim są bezskuteczne. Ale już odnosząc się tutaj stricte do tego filmu, czy są zioła, które mogą wspomagać leczenie depresji? Wspomagać, tak, z naciskiem na słowo wspomagać. Są określone zioła, które mogą działać anksjolitycznie, sedatywnie, mogą działać uspokajająco, mogą ułatwiać zasypianie. Więc, więc o ile one może samej depresji nie leczą i nie wyleczą, o tyle mogą ułatwiać zasypianie, uspokajać i działać nieco przeciwlękowo. I teraz wyobraźmy sobie, że mamy takie zioła, no to one mogą występować w różnej formie. Może to być susz, prawda? Czyli na przykład zmielone jakieś tam rozczłonkowane zioła. I takie znajdziemy do, w torebkach do zaparzania fix. Tylko że składnikiem aktywnym tych ziół jest przede wszystkim są olejki eteryczne, a one są substancjami lotnymi. W związku z czym takie zioła, zwłaszcza stare, zwietrzałe, w postaci suszu, one wywierają często, w postaci torebkach do zaparzania, one często mają bardzo słabe działanie. Zwłaszcza jeśli no, są to zioła, które długo leżakowały, są to gorszej jakości zioła, które mają tam wszystko, mogą tam być zmielo-, zmielone za, zarówno te substancje pochodzące z ziół, jak i jakaś trawa, jak i nawet piasek. Takie badania były też również prowadzone, więc zaparzanie takiej torebki fix, tak, no to czasami to jest po prostu jak smakuje jak siki Weroniki i żadnej, żadnego tam efektu z takiej na przykład melisy nie będzie. Ale już tutaj Nie odchodząc od tematu, no to wyjaśnijmy sobie, że może to być właśnie susz, mogą to być torebki do zaparzania typu fix, mogą to być intrakty, ekstrakty standaryzowane na zawartość substancji czynnej i w końcu mogą to być na przykład nalewki alkoholowe. I siła działania tych ziół nie jest taka sama. Najsłabiej, tak jak powiedziałem, działają te torebki fix, gdzie ta zawartość substancji czynnych w postaci lotnych olejków i zawartych w nich terpenów i terpenoidów jest najmniejsza. Jeżeli są to zioła gorszej jakości, zwietrzałe, nie mają zapachu, no to po prostu one wywierają bardzo słabe lub żadne działanie. Dużo silniejsze działanie mają te zioła, które występują w postaci nalewki alkoholowej, a najsilniejsze te, które są standaryzowane na zawartość intraktów, ekstraktów, tak, z, czy, czy standaryzowane na zawartość substancji czynnej, która w tych ziołach występuje. Mogą one mieć postać tabletek czy kapsułek. A więc torebki, czyli takie zioła do zaparzania typu fix najsłabiej działają, nalewki alkoholowe czy na przykład kapsułki, tabletki standaryzowane na zawartość substancji czynnej będą działać dużo lepiej i takie trzeba generalnie wywierać, jeżeli myślimy o osiągnięciu jakiegoś silniejszego efektu. Natomiast tutaj trzeba zwrócić uwagę na jeszcze jedną sprawę. Wiele z tych ziół wykazuje właściwości synergistyczne, a więc można je łączyć. Czasami są to mieszanki złożone z dwóch, trzech, czterech, pięciu ziół i wtedy ten efekt jest oczywiście silniejszy. Dotyczy to zarówno tych ziół do zaparzania, intraktów, ekstraktów, nalewek czy różnych w formie tabletek czy kapsułek standaryzowanych na zawartość substancji czynnej. Moi drodzy, czyli jeżeli wykupimy taką melisę, która jest w torebce do zaparzania i ona nie ma żadnego zapachu, to siła jej działania będzie najsłabsza. Silniejsza będzie na przykład ta melisa, która jest zawarta w nalewce alkoholowej, a najsilniej będą działać te zioła, które są standaryzowane na zawartość substancji czynnej. Co odpowiada za działanie na przykład takich ziół? Olejki eteryczne, które w nich są zawarte, terpeny, terpero, terpenoidy, są to substancje lotne, które się ulatniają. Dlatego z ubiegiem, z biegiem czasu ta siła działania spada. Ja y, kiedyś stosowałem olejki eteryczne doustnie. Olejek melisowy, olejek lawendowy. No i faktycznie siła ich działania była dużo, dużo większa niż na przykład torebek do zaparzania, bo kilka kropli takiego olejku faktycznie bardzo silnie działało uspokajająco, czasami nasennie w przypadku olejku melisowego. Natomiast torebki w postaci melisy w ogóle praktycznie nie działały, trzeba byłoby ich zaparzyć kilka bądź nawet jeszcze więcej. Ale moi drodzy, po kolei, jeżeli chodzi o zioła, no to faktycznie to, te to, co chciałbym Wam przekazać, to co jest najcenniejsze. Jeżeli chodzi o te olejki eteryczne, one niestety w Polsce są sprzedawane jako kosmetyki. Oczywiście to nie znaczy, że olejków eterycznych nie można stosować doustnie. Można po rozcieńczeniu na przykład z alkoholem, z wodą, chociaż one nie są, nie mieszają się z wodą, więc trzeba je wytrząsać.
Dlatego, że na przykład produkowane są różne olejki eteryczne w mieszance z alkoholem i stosowane od wielu lat jako substancje o działaniu słabo uspokajającym, na przykład melisana. Takie olejkowe, olejkowe preparaty z apteki to na przykład również AMOL, AROMATOL, tak? Więc olejki eteryczne mogą być przyjmowane po odpowiednim rozcieńczeniu doustnie. Oczywiście nie wszystkie, ale siła ich działania jest taka duża, że, powin-, że nawet kilka kropli, kilka kropli działa, a kilka kropli za dużo może wywoływać poważne działania niepożądane. Muszą stos- być stosowane w rozcieńczeniu, bo wykazują właściwości żrące. A więc nie, nie należy ich stosować nieumiejętnie doustnie. I to muszą być olejki takiej firmy, która gwarantuje, że są w stu procentach naturalne, a więc są przeznaczone do podawania doustnego. Natomiast jeśli chodzi o te preparaty, które znajdziemy w aptece, no to najczęściej są to nalewki alkoholowe i mieszaniny różnych ziół. Na przykład, tak jak powiedziałem, korzeń arcydzięgla, melisa, kłącze, gło-, znaczy owoc głogu, czy kwiatostan też głogu, ale również na przykład pasiflora, czyli męczennica lekarska. No, to są zioła, które faktycznie znalazły zastosowanie w tych nalewkach uspokajających. Również jeszcze dziurawiec, który w wyciągu alkoholowym zawiera hiperycynę. I przykładem takich preparatów z apteki O T C, czyli leków dostępnych bez recepty, to jest na przykład SEDOMIX i to jest na przykład NERVOSOL. Według mnie one działają dosyć dobrze w takich łagodnych stanach, w takich łagodnych stanach nerwicowych, związanych z niepokojem czy z trudnościami z zasypianiem. Natomiast y, oczywiście jeszcze od niedawna, od, no od niedawna, od kilku lat można stosować, bo już dosta-, została zdelegalizowana KAVA-KAVA, czyli pieprz metycynowy w kapsułkach. No i tutaj już nie zioło, ale też lek, na przykład mm, melatonina, która u niektórych osób może wywoływać też właściwości anksjolityczne i ułatwiające zasypianie. Czyli z takich wybranych to na przykład melisana, SEDOMIX, NERVOSOL, melatonina, która nie jest lekiem ziołowym, tak? No i tutaj oczywiście krople w formie czystego, eterycznego olejku stosowane doustnie, przy czym, tak jak powiedziałem, w Polsce dostępne są w postaci kosmetyków, a nie suplementów diety i nie zaleca się dlatego ich doustnego przyjmowania. Moi drodzy, ale pamiętajcie, że jak każdy lek, no to te substancje, czy te zioła, czy te nazwy, które podałem, tych leków, one też mogą wywierać działania niepożądane. Każdy z tych leków powinien być stosowany po konsultacji z lekarzem bądź farmaceutą, gdyż każdy lek, jak wiemy, nieprawidłowo stosowany może zagrażać Twojemu życiu lub zdrowiu i nie u każdego wystąpią tak samo, takie same pożądane działania. U części osób mogą wystąpić objawy niepożądane, zwłaszcza takie jak na przykład nudności, takie jak na przykład biegunka, czyli objawy nietolerancji ziół, zwłaszcza po walerianie czy kozłku lekarskim, to wtedy czasami u niektórych osób występuje dyspepsja i odbija się tą walerianą przez kilka godzin. Moi drodzy, czyli podsumujmy na przykład SEDOMIX, NERVOSOL, zwykłe nawet krople nasercowe zawierające walerianę, melatonina, melisana, czy na przykład KAVA-KAVA. To są takie przykłady ziół, które wywierać mogą faktycznie działanie uspokajające i ułatwiające zasypianie. Natomiast te nazwy handlowe, które ja Wam mówię, to nie dlatego, że współpracuję z jakąś firmą farmaceutyczną. Podałem Wam konkretne nazwy, żeby było Wam łatwiej znaleźć konkretne produkty. Ale tak jak powiedziałem, najlepiej stosować je po konsultacji z lekarzem. Natomiast tutaj jest kolejna kwestia, jak powiedziałem, są to leki. Mimo że te zioła tak naprawdę nie przeszły badań klinicznych, bo w kontekście do ziół obowiązuje uproszczona rejestracja. To znaczy, jeżeli takie, znaczy obowiązuje, jest możliwa. To znaczy, jeżeli na przykład takie zioło jest stosowane w lecznictwie od trzydziestu, od trzydziestu lat, w tym w krajach w Unii Europejskiej od piętnastu lat, to może przejść procedurę rejestracji jako substancja lecznicza, lek, bez badań klinicznych. I dlatego, moi drodzy, na tych lekach ziołowych jest napisane, że produkt leczniczy tradycyjnie stosowany, którego skuteczność opiera się na długotrwałym stosowaniu i doświadczeniu. To nie znaczy, że trzeba go długotrwale stosować i mieć doświadczenie w jego stosowaniu. To znaczy, że on jest w lecznictwie na przykład od trzydziestu lat czy piętnastu lat w krajach Unii Europejskiej, a więc zostały poznane dokładnie jego działania na podstawie obserwacji, różnych monografii, piśmiennictwa. I doświadczenie, doświadczenie mamy już z tym, z tym surowcem, z, tą, z tym lekiem ziołowym, prawda? Czy surowcem roślinnym wykorzystywanym w tym leku ziołowym. I moi drodzy, jeszcze jedna, jeszcze jedna sprawa. Istnieją badania przedkliniczne, istnieją badania też randomizowane, bo mimo że mówiłem, że te badania kliniczne w przypadku tych leków ziołowych nie są często potrzebne, to one i tak są prowadzone. Najwięcej tych badań dotyczących badań z randomizacją, badań przedklinicznych na ludziach i zwierzętach dotyczy, dotyczy właśnie melisy, dotyczy także passiflora, czyli męczennicy lekarskiej, dotyczy trawy też yy, cytrynowej, ale także na przykład kwiatostanu głogu, kawa, kawa, tak, arcydzięg, korzenia arcydzięgla, kozłka lekarskiego, czyli tych ziół, o których tutaj mówiłem.
Ale tak jak powiedziałem, siła ich działania waha się od słabego do umiarkowanego i tych badań jest stosunkowo takich rzetelnie zaprojektowanych, stosunkowo niewiele. No ale nic nie stoi na przeszkodzie, jeżeli nie ma przeciwwskazań oczywiście, na przykład nie stosujemy innych leków, bo to o tym też trzeba pamiętać. Jeżeli bierzemy inne leki psychotropowe, przeciwdepresyjne od lekarza, to nie należy ich łączyć z ziołami, albo trzeba się zapytać, czy tak wolno można zrobić, bo mogą, mogą powstać interakcje. Jeżeli my do leków od psychiatry musimy dołączać jakieś zioła, to najprawdopodobniej ten lek od lekarza został źle dobrany. Trzeba się zgłosić, może zmieni dawkę albo zmieni na inny lek lub dołoży inny. Natomiast taka samowolna mieszanka ziół i leków psychotropowych, ona nie jest tutaj wskazana, zwłaszcza bez konsultacji z lekarzem, gdyż mogą nasilić się pewne działania niepożądane, których rzecz jasna w przypadku leków ziołowych też, tak jak wcześniej powiedziałem, nie można wykluczyć. Czyli jeszcze jedna sprawa. Jeżeli macie pić melisę, to ona będzie działać najsłabiej. Już dużo lepsze są te mieszanki ziołowe zawierające nalewki, prawda, z głogu, arcydzięgla, melisy, lawendy, yy, prawda, kozłka, dostępne chociażby w aptekach, bo one działają dużo silniej, lub kapsułki, tabletki standaryzowane na zawartość substancji czynnej. Z torebek fix po prostu ten aromat, yy, czyli te substancje czynne szybko wyparowują, uciekają, prawda, pozostają pewne właściwości, tak jak na przykład zawartość związków polifenolowych, czyli pewne związki przeciwutleniające, wspomagające trawienie, jak w przypadku dziurawca, ale to działanie przeciwlękowe się zdecydowanie zmniejsza. Jeśli chodzi o dziurawiec, to w torebkach do zaparzania będzie działał głównie na przewód pokarmowy żółciopędnie, przeciwzapalnie na błony śluzowe, zawierając pewne związki garbnikowe, również może być stosowany w biegunkach, ale to działanie związane z hiperycyną będzie zdecydowanie zmniejszone, dlatego że ona jest rozpuszczalna w alkoholu, a nie w wodzie. Moi drodzy, i na koniec, jak już y, mówimy o depresji, to mój kumpel ma depresję. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że jak rozmawiałem z tym kumplem, czyli z tym Romanem, to mówi, powiedział mi, że zerwała z nim dziewczyna. Po tym, jak pochwalił się, jaki ma samochód. Powiedział, że ma Fiata Multiple, tak? A dziewczyna mu na to, że jej dildo ma więcej mocy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.